Od ponad dwóch dekad początek roku akademickiego rektorzy ogłaszali wspólnie podczas uroczystości na wrocławskim rynku. Kulminacyjnym punktem było odśpiewanie uwertury akademickiej. W tym roku ze względu na zagrożenie koronawirusem spotkanie miało kameralny charakter. W Oratorium Marianum w gmachu głównym Uniwersytetu Wrocławskiego spotkali się rektorzy uczelni publicznych, przedstawiciele profesury i studentów. Nowy rok akademicki będzie inny niż dotychczas. Studenci i wykładowcy będą musieli zachować wyjątkowe zasady bezpieczeństwa. Uczelnie są przygotowane na wprowadzenie nauki zdalnej i zapewnienie studentom miejsc do przejścia kwarantanny, jeśli pojawi się taka konieczność. Apeluję w imieniu wszystkich rektorów o zdrowy rozsądek, poprosił przewodniczący kolegium rektor Andrzej Rokita. Podczas inauguracji pojawili się przedstawiciele Uniwersytetu Wrocławskiego, Politechniki Wrocławskiej, Uniwersytetu Medycznego, Ekonomicznego, Przyrodniczego, Papieskiego Wydziału Teologicznego, Akademii Wychowania Fizycznego, Muzycznej, Sztuk Pięknych, Sztuk Teatralnych i Wojsk Lądowych. W środowiskowej inauguracji wziął udział także prezydent Wrocławia Jacek Sutryk. Władze Wrocławia mocno podkreślają akademicki charakter stolicy Dolnego Śląska. I W K K i Dziki rozgrywki rozpoczęły od zwycięstw. Wrocławianie zdobyli Pelplin, ekipa ze stolicy pokonała Wisłę Kraków.
Na pewno ta wygrana da nam więcej pewności siebie. Zagraliśmy na dobrym poziomie przez pierwsze trzy kwarty, na pewno w defensywie była super intensywność. Też nam wpadły rzuty za trzy punkty.
Nowy sezon, nowe twarze na parkiecie. Na inaugurację rozgrywek debiut w drużynie W K K zaliczył między innymi Mateusz Żebrok.
Zaliczyłem swój debiut. Bardzo się cieszę, że dostałem szansę od trenera. Mam nadzieję, że w, w każdym następnym meczu będę po prostu dawał z siebie wszystko i każdą minutę dobrze wykorzystam.
Oba zespoły i z Wrocławia, i z Warszawy intensywnie przygotowują się do kolejnych meczów. Gwiazdą drużyny ze stolicy jest z pewnością Piotr Pamuła, ale Dziki to nie tylko ten gracz.
Warszawa na pewno będzie wymagającym przeciwnikiem, będziemy musieli dać z siebie sto procent swoich możliwości. Grają mocno fizycznie, także wydaje mi się, że taka sama intensywność w obronie, jak była przez pierwsze trzy kwarty w Pelplinie, powinna nam dać wygraną.
Przeciwnik właśnie też debiutuje w pierwszej lidze, dlatego niewiele, dopiero zagrali jeden mecz, wygrali plus dwadzieścia. No jest to zespół podobny do Deki Pelplin, nieobliczalny, bo zalicza swój debiut.
Koszykarze Tomasza Niedbalskiego już nie mogą się doczekać pierwszego meczu w sezonie przed własną publicznością.
No tak, na pewno fajnie jest grać przed własną publicznością. Na pewno własne kosze, własna sala to też pomaga przy rzutach, przy grze. Także no, mam nadzieję, że wyjdziemy zwycięsko z tego pojedynku.
Początek spotkania w hali W K K przy Czajczej w sobotę o godzinie osiemnastej.